No i moi drodzy, niestety, ale zaczęło się. Nie ma innego wyjścia, jak tylko podlewanie. Mamy czternasty, hmm, czternasty czerwiec i totalną suszę. Także tak jak widać, ogórki niewiele rosną, trzeba podlewać. Bez podlewania raczej nic z tego nie będzie. Niestety. Czosnek to samo. Ogłowiłam go, ale już widać, że zaczyna żółknąć. Ma za mało wody. Niestety rośnie nawet ten, który jest jeszcze całkowicie zielony. Już zaczyna się pokładać. Już to widać, także muszę to jeszcze dzisiaj podlać, żeby może coś z tego jeszcze było. No, jeszcze gdzieniegdzie ominęłam takie kawałeczki. A. No, także tak to wygląda. Po tej stronie sałaty, pomidory, papryki. Proszę bardzo, są zawiązki. Są zawiązki papryk. Cieszę się bardzo, że są. Mam nadzieję, że będzie ładnie rosła. Niestety szpinak, tak jak widać, wszystko poszło w kwiatki. Sałata też już zaczyna kwitnąć. Na tym zagonie mam bardzo, bardzo, bardzo sucho. Także chciał, nie chciał, pomidory muszę podlewać. Cząber. Cząber pięknie rośnie. Ładny rządek cząbrów. I tak to wygląda. Pomidorki kwitną. Także na pewno, na pewno jakiś tam owoc z nich zbiorę. No, także nieźle, ale niestety sucho. Także taka malutka dygresja i do usłyszenia następnym razem.